Fajerwerka albo Werka Szalona, jak chcecie mnie nazywać, to nazywajcie. Ale dziś, jak widzicie, nagrywam Toca Boca. Jak szczerze nie umiem nagrywać mm, tak jak z telefonu niektórzy, więc nagrywam, mm, telefon jest na stojaku, a komputer mi nagrywa. I właśnie jak możecie widzieć, mi się kamerka chwieje dlatego, że mam, mm, jakby to powiedzieć, troszkę tą podstawkę zepsutą. Więc dzisiaj zaczynamy historyjkę o Wiktorii. Możemy też trochę gadać, nie tylko ona będzie gadać do swoich przyjaciół, więc jak zobaczycie, to się przekonacie. Dobra, więcej nie gadam, bo stracimy tylko czas. O, ale się wyspałam. A, zapomniałam, dzisiaj dwudziesty drugi. Przecież przychodzą do mnie przyjaciółki i przyjaciele, bo mam dziś urodziny. Dobra, to sprawdzę, jak, jaka je, jaki jest porządek. Co? Aż tak brudno mam? Przecież dzisiaj się nie wyrobię. Która już godzina? Dziewiąta. Przecież ja mam swoje koleżanki i koledzy przychodzą do mnie o godzinie szesnastej, więc będę musiała się pośpieszyć. Dobra, e, co by tu posprzątać? Dobra, kicie. No nie za okno. Czekaj. Ach. Wszystko tutaj dam. Teraz przechodzimy na tę stronę. No nie włączony odkurzacz. Ty już tam odkurzać? O, jakaś znowu zabawka. Wskocz na nią. Dobra, to teraz posprzątamy. Hmm. Tu mam plecaki, więc mogę dać jakąś tam może torbę. Tu dajmy te torby. Wszystko. Y Pac. Pac. Y, to jest jedzonko, czekaj. Bo tu jedzonko też wsadziłam. O, telefon mi się bardzo przyda. Co tu, tu, tu leży? Przecież to powinno być schowane. Dobra, to też tu schowamy. To też. To też, bo to halloweenowe, to nie te rzeczy. Tu gdzieś możesz już iść tutaj na łóżko. Nie było. Dobra. Muszę też tutaj. A, wszystko otwieram.
To idę do kuchni. Teraz. Nie, i jeszcze na zakupy będę musiała chodzić. No to jest jakieś niewiarygodne. Wszystko muszę robić w ten jeden dzień. Dlaczego ja wczoraj tego nie zrobiłam? Hmm. A, bo sprzątałam wczoraj cały dom, ale przyszła do mnie koleżanka, więc... Ech, to co ja poradzę na to? Muszę drugi dzień pod rząd sprzątać. Ech, dobra, to już idę. Jeszcze coś tu jest do posprzątania? Nie, już chyba więcej nie ma. To pójdźmy już sobie tutaj. Już sobie zapiszę to. Zakupy posprzątać na dzisiaj. Niech się włącza. O, tak się włącza ten telefon. Ech, kolejna torba. No ja nie wierzę. Ech, jest posprzątane i jest posprzątane. Kicia? Co ty robisz? Miał, bawię się. Nie widzisz? No widzę kota, który jeździ na odkurzaczu. Okej, tu już wchodzę. Zawsze musisz się tak czepiać. Ech, zawsze. Ja przecież dbam tylko o twoje bezpieczeństwo, żeby ci się nic nie stało. Przecież może ci futro wciągnąć. Dobra, odkurzaczu wyłączam cię. I chodź, pójdziemy tutaj. I tu mi umyjesz podłogę. No dlaczego ty się nie włączysz? O, jest. Dobra, musimy tutaj... <gasps> Mam pomysł. Tutaj łazienkę zrobię. Dobra, to teraz idę e, na chwilę i po, popatrzę, czy na dole czegoś nie ma. E, zadzwonię do mojego kolegi, żeby tutaj przyjechał i zrobił mi łazienkę, bo on się zna na budowaniu rzeczy i wstawianiu mebli. I on mi to jeszcze zrobi za darmo, więc to jest bardzo dobry plan. Dobra, już klikam tą jedyneczkę i jadę. A jak pamiętacie, to mogę powiedzieć, że w tle będzie może szumieć, bo to jest komputer, więc... Znaczy nie komputer, laptop. Dobra, nie przerywam.
Dobra, zadzwoniłam do niego przed chwilą, więc przyjedzie tutaj za chwilkę. Nie, tu jest posprzątane, tu łazienka ładnie zrobiona, tu pokój jest ładnie. Teraz idę jeszcze do tej mojej tajnej bazy. O nie, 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 nie. O nie. Jak to się stało, że wczoraj tyl, taki bałagan zrobiłem? Dobra, nie gadam, tylko sprzątam. Ach, odłożę tylko telefon. Jak to mogło być? Hmm. Te wszystkie pieniądze tutaj pochowam, żeby nie było. Te papiery dam na biurko. Tylko je... Za monitor dałam. Halo. Co jest grane? Dobra, lepiej, żebym te papiery dawała tutaj. Zamykamy wszystko. Ej, znowu tego telefonu nie mogę wyciągnąć. Ile, ile tam jest kabli, no? Ach, znowu będę musiała grzebać. Wiktoria cała z, czerwo, z czerwoności wyciągała telefon z, za monitora komputera. Uff, udało się. Teraz jeszcze mam papiery do schowania. Szybko. Muszę też wyłączyć komputer. O. Dobra, to wszystko mam chyba posprzątane. Idę na górę zobaczyć, czy jest tam zrobiona ta łazienka. Dobra, to teraz sprawdźmy, co zrobił. Wow, nie, nie mówiłam mu, żeby się zajął kuchnią, ale to wygląda przepięknie. Czekajcie, tu są nawet rzeczy, talerze, miski. O, zmywarka też jest. Ciekawe, czy też zakupy zrobił. Zakupy też zrobił. To nie muszę niczego zrobić. Ale teraz sprawdźmy, jak wygląda łazienka. Wow, kolejny, wow, wow, ale pięknie. To ciekawe, czy by tak udekorował mój pokój. <laughs> Zadzwonię do, do niego i mu podziękuję.
No cześć. Wiesz, bardzo ci dziękuję za tą kuchnię i łazienkę. Aha. Tak, będziesz mógł, będziesz mógł. Wiesz, że to dopiero za godzinkę. Okej, okej, to za chwilę przyjdź. Ja nie wierzę. Zgodził się przyjść na imprezkę. Dobra, to teraz czekamy godzinkę, ale też pójdziemy na dół zobaczyć na kamerach, czy czegoś on tam nie ukradł, bo wiem, że takim cwaniakiem, więc... O, telewizora nie, włączy, nie wyłączyłam. Lampki świecą się niepotrzebnie. Wszystko pozasłaniam. Uuu, jacuzzi. Teraz tu. Tu. A, miałam go poprosić, żeby jeszcze balkon zrobił, ale to jutrzejszego dnia. Mhm. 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 Dobra, niczego nie ukradł tym razem. Jestem szczęśliwa. Godzinę później. Ej, kiedy to się zacznie? Kiedy ona otworzy ten drzwi? Dobra, ja idę zadzwonić. <laughs> Witam was! O, cześć Natalka. Miło cię widzieć. Nie, mnie też. Nie wiedziałam, Jagoda, że przyjdziesz. Ja też nie wiedziałam, wiesz. Ale nie wiedziałam, że otworzysz drzwi. Antek, wchodź. Cześć, Adaś! Ja nie jestem już Adaś. Ja jestem Adam.
Cześć Majka. Hej We... Wiktoria. Cześć Krzysiu. A i właśnie, dziękuję Ci bardzo, że przy- przyszłeś i naprawiłeś mi to wszystko. Nie ma za co. I ostatnia moja ulubiona przyjaciółka Iza. Jej, jej, bardzo się cieszę, że mogę do Ciebie przyjść. Dobra, teraz wszyscy idziemy do salonu i powiem Wam, co będzie się działo. Więc dziś opowiadamy straszne historie. Ha, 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 ha. A! Co? Co ty, Krzysiek? Boisz się? Przecież to nie są aż takie straszne historie. Przecież to są tylko opowiadanki. <laughs> Nabrałam was, będziemy opowiadać, opowiadać straszne historie, tak, ale może nie będą takie straszne. Zobaczymy, jak chłopcy będą opowiadać. Tamtym razem mega straszne opowiadały. A później dziewczyny zostały nam u mnie na noc. I wszystkie się bały, a później stękały nocą, więc nie dało się zasnąć. Przepraszamy. Po prostu bali, bałyśmy się po historiach chłopaków. One były bardzo straszne. No i jeszcze ta gałąź za twoim oknem była bardzo straszna, bo wydawała się, jak to by była ręka wiedźmy. To pa, dowiecie się w drugim odcinku, co się stało po halloweenowym klimacie. Znaczy, nie, chodzi mi o to, że po tych strasznych opowiadaniach. To pa, widzimy się w drugim szorcie.